Wygrałam swój pierwszy mecz dosyć pewnie, chociaż takie mecze nie są proste, bo trzeba poczuć stół, poczuć halę i atmosferę, więc było trochę nerwowo, ale i tak udało mi się wygrać pewnie trzy zero. Drugi mecz był bardzo ciekawy. Ania po zaciętym pierwszym secie wygranym dziewiętnaście siedemnaście wygrała i później już grała dużo pewniej, też rywalka trochę straciła no, motywację i, i taką chęć do wygrania tego meczu. No i wygrała trzy zero, no i Ilona zakończyła spotkanie również wygrywając trzy zero. Już podchodząc do meczu, wiadomo, starałam się skupić tylko i wyłącznie na grze, ale jeszcze dzisiaj rano właśnie rozmawiałyśmy o tym z dziewczynami, także jeszcze przeżywałyśmy to otwarcie wczorajsze. Dla mnie bardzo duże przeżycie, bardzo mi się podobało, no, zrobiłam mnóstwo zdjęć i dzisiaj jeszcze oglądałam, także no, świetne doświadczenie i cała, całe wydarzenie bardzo fajne.